Alan Wake 2. W branży dość wyraźnie huczy o kontynuacji ostatniej produkcji Remedy, czyli Finów odpowiedzialnych za stworzenie Max Payne'a. Przede wszystkim stworzenie całej serii o Alanie było głównym celem dewelopera. Chęć rozbudowania tej marki pociągnęła za sobą epizodyczną, wręcz serialową strukturę gry, w której kolejne DLC mogły bez problemu występować jako kolejne odcinki. Umiarkowany sukces gry na Xboxie 360 przyhamował plany twórców, przez to powstały tylko dwa rozszerzenia. Swoistym testem dla całego IP był Alan Wake's American Nightmare, mniejsza gra na Xbox Live Arcade.
I'm going to tell you a secret.
Ostrożny projekt, którego budżet i ambicje były wyraźnie niższe od starszego i większego poprzednika.
There are places in our world where fiction and dreams can come true.
Jeśli chodzi o opinię recenzentów, grze zaszkodziło odwrócenie proporcji strzelania i fabuły.
These places are a battlefield in a war between the powers of light and darkness.
Na pewno będzie to ważna lekcja dla Finów przy projektowaniu Alana Wake'a 2. A nadzieje na ten projekt odżyły głównie po premierze wersji PC-owej jedynki, która odniosła większy sukces niż edycja konsolowa sprzed 2 lat.
I'm Alan Wake, a writer, a creator.
A teraz pomyślmy, czego możemy się spodziewać po części drugiej naczelnego fikcyjnego pisarza naszej branży.
Here. Can you believe this place?
Ci, którzy dotrwali z Alanem do końca, czyli autora dodatku Pisarz, wiedzą, że coś się szykuje.
This isn't the
Cała duża część pierwsza koncentrowała się wokół książki bohatera o tytule Departure, czyli Odjazd.
I don't know her. Dark. She was screaming. Someone took her.
Mały spoiler, bohater siada na sam koniec DLC do ponownego pisania.
Want The story's coming true. It's all in your head.
Tytułuje swoją książkę Return, co oczywiście oznacza powrót.
I've got to find the manuscript to make sense of what's happening.
Nawiązanie do Departure jest jasne, jak również powiązanie fabularne. Alan skończył ponownie na wyspie Nurka, lecz świadom możliwości jeziora wziął się do pracy, by zapanować nad mrokiem.
I'm sorry.
Być może w potencjalnej części drugiej nasz pisarz opanuje narzędzia, które tak nagmatwały jego losy w jedynce. Mogłoby to doprowadzić do jeszcze lepszych zwrotów akcji i zabiegów fabularnych. Nowe bronie i miejscówki, być może bardziej zróżnicowane otoczenie, to chyba oczywistość. Remedy wciąż działa w temacie Alana Wake'a, czego dowodzi American Nightmare.
Oh, it's you.
I've seen the enemy and its pain, an evil caricature, an urban legend in flesh.
To z niego pochodzi tryb hordy Fight Till Dawn, który wręcz wymaga rozbudowania w przyszłości, na przykład o co-op. Remedy naprawdę sporo zarobili na wersji PC-owej pierwszej części Alana, do tego stopnia, że niedługo ma się pojawić mniejsza gierka z Xbox Live Arcade właśnie na komputerach osobistych.
He's called Mr. Scratch. I need you to what you know about real Darkness from beyond is flooding our world.
Czy będzie to dotyczyć również dużej dwójki?
Those taken over by Mr. Scratch are trying to stop him.
Może pojawi się ona równocześnie? Jest jeszcze kwestia PlayStation 3. Niby pierwszą część Alana wydał Microsoft, ale jemu nie zależy na ekskluzywach poza Halo. Dodatkowo marka należy do Remedy, więc zrobią z nią, co będzie im się bardziej opłacać. Jakieś prace są rozpoczęte, choćby koncepcyjne. Dlatego też nie ośmielę się rzucić żadnej daty. Fear 4. Z tą grą sprawa nie jest jasna. Wiadomo, że marka Fear jest eksploatowana przez Warner Bros., o czym świadczy zlecenie produkcji części trzeciej innemu deweloperowi niż Monolith, ojcowie serii odpowiedzialni za dwie pierwsze części. Jak ma się potencjalna kontynuacja, część czwarta do wyników dotychczasowych? Fear 3 sprzedał się nie najlepiej, mimo dość niezłej jakości, ciekawego asymetrycznego koopa i oryginalnych trybów multi.
Nie wiemy na razie nic o potencjalnych planach studia Monolith, poza tym, że będą teraz wspierać Gotham City Impostor. Ciekawe, jakby to wyszło, gdyby zgodzili się wrócić do serii. Poprzednio, gdy IP przeszło w ręce deweloperów z Timegate Studios, ojcowie marki dosadnie mówiąc olali dwa dodatki do pierwszego Feara, tworząc projekt Origin. Teraz nie powinno być aż tak źle, przede wszystkim nie ma zawirowań z wydawcą i prawami do nazwy, bo zarówno oryginalni twórcy, jak i Day One Studio tworzą pod banderą Warner Bros. A Fear 3 jest pełnoprawną kontynuacją, którą ciężko zignorować, zwłaszcza w stosunku do wydarzeń, jakie miały tam miejsce. Gdyby grę robili panowie od trójki, spodziewałbym się rozwinięcia pomysłów z ostatniej części, ponieważ wszystko było tam przemyślane i sensowne. Po prostu się nie sprzedało, więc należy dopracować kilka szczegółów. Jeśli jednak mam strzelać, sądzę, że sytuacja może trochę przypominać to, co się stało z serią Lost Planet. Jak wiadomo, w dwójce Capcom poszedł w koopa i takie udawane multi w kampanii. Jest lekka analogia do trzeciego Feara. Teraz z tego zrezygnowano, próbując powrócić do sedna cyklu. I taką przyszłość wróżyłbym historii o Almie i spółce. Przewiduję kampanię stricte singlową, typowe multi z deathmatchem i próbami ratowania starego klimatu strachu, być może z koopem jako oddzielnymi misjami. A fabularnie, zakładając spójność z zakończeniem trójki, można coś założyć. I oczywiście będzie się to opierać na spoilerach. Sensowniejsze wydaje się zakończenie Pointmana i chyba na nim się skupię, bo to drugie średnio wróży przyszłości marki. A więc nie będzie Almy. Będzie jej najnowszy twór, bo dzieckiem tego nie nazwę. Całą grę usłyszeliśmy, że to nie może się urodzić, że będzie masakra i w ogóle syf, a na koniec nasz bohater bierze to w objęcia i z głupim uśmiechem odchodzi. Tylko ja mam wrażenie, że kroi coś bardziej syfnego od mamusi. Potencjalnie możemy wciąż grać Pointmanem, próbując naprawić swój błąd. Ja jednak zakładam nowego protagonistę, coś w stylu Fear 2. Gdyby Day One Studio brnęli w swoje pomysły, spodziewałbym się czegoś w stylu FE4R, który to tytuł podałem dla śmiechu. W innym wypadku wróżę Feara z jakimś podtytułem. Tylko kiedy? Ciężko powiedzieć. Załóżmy, że jeśli w ogóle gra powstanie, to usłyszymy o niej w przyszłym roku. Nie spodziewajcie się premiery pod koniec roku. Najszybszy wariant zakłada początek 2014. Battlefront 3. O tej grze słyszy się od dawna. Niegdyś nieistniejące już studio Pandemic stworzyło dwie pierwsze części, które kopiowały rozwiązania serii Battlefield w realiach Gwiezdnych Wojen. Co więcej, część druga wynalazła coś, co dziś zwiemy killstreakami. Na przykład dostawaliśmy możliwość wcielenia się w Jedi. Grę miało zrobić Slant Six Games, czyli <clears throat> spece od Resident Evil Operation Raccoon City. Umieścili nawet dla śmiechu kilka grafik z omawianej produkcji na płycie z grą Capcomu. Ale najświeższe wieści mówią o współpracy LucasArts Ze Spark Unlimited, czyli ze studiem też powiązanym z Japończykami. To oni robią obecnie Lost Planet 3. Battlefront 3 jest na tyle ciekawą produkcją, że jako jedyna ma swój własny gameplay. A tak, wciąż przebywa w zaszczytnym gronie niezapowiedzianych. LucasArts ma coś zapowiedzieć na zbliżających się targach E3, więc można je założyć jako ostrożny termin zapowiedzi. Ale jak wspomniałem, o grze mówi się od naprawdę dawna. Chyba wiadomo, czego spodziewać się po grze nastawionej na multi. Kolejne mapy, tryby, nowy silnik, świeży zastrzyk grywalności, nowe rozwiązania w mechanice sieciowej. To, myślę, jest jasne. Pytanie, co z singlem? W najgorszym wypadku to, co w poprzednich częściach, czyli granie na mapach z multi, z botami, ułożone w jakiś sensowny, fabularny sposób. A w najlepszym przypadku pełnoprawna kampania, być może wzorowana trochę na Republic Commando, czyli kolejnej zapomnianej grze, na której sequel nie możemy się doczekać. Podsumowując, wypatrujcie E3. Jeśli nie, czekają nas kolejne lata ciszy.